Siemanko, z tej strony kqbapl i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na mój nowy odcinek pod tytułem Psychologia, czyli jak zniszczyć przeciwnika od środka. Po pokoju rozniosła się głośna salwa dramatycznego naciskania w myszkę. Trwała kilkanaście sekund. Następne, co słychać, to wyciągana z niewiarygodną prędkość klawiatura, z której w jednej chwili wyleciała masa wiadomości. Monitor zalał się czerwoną barwą, oświetlając człowieka zakrywającego ręką twarz. Słuchawki zrzucone rozpaczliwie na podłogę i tak zdołały wydać z siebie ten dźwięk. Dźwięk porażki. Nie przegrały kontry, lagi czy przestarzały sprzęt. Przegrał umysł. Co to tak naprawdę jest emocja? Emocja to reakcja. Reakcje są różne, może być pozytywna, negatywna, pełna złości lub ociekająca tęczą. Reagujemy praktycznie na wszystko, nawet na zachowania w grze. Krótkotrwałe emocje bardzo łatwo wywołać. Są one jednak bardzo niebezpieczne, gdyż każda emocja ciągnie za sobą szereg innych, niekoniecznie naszych. A co powstaje, gdy w jednej chwili spotykamy się z kilkunastoma emocjami? Gdy kilka osób jednocześnie zareaguje w zupełnie inny sposób? Wtedy powstaje chaos. Chaos jest tak naprawdę wielką burzą. Burzą reakcji, zdań na jakiś temat, opinii lub zwyczajnego śmiechu. W takim bałaganie bardzo ciężko jest się odnaleźć. Szukamy swojego miejsca, błąkając się od jednej strony do drugiej. Chaos ma niszczycielskie właściwości. Warto jednak zapamiętać jedną rzecz. To on jest tutaj twoim największym sprzymierzeńcem. Wyobraź sobie, że rozpoczynasz sobie spokojnego, niewinnego rankeda. Wchodzisz do lobby, zbanowano już pierwsze postacie i zaklepano preferowane pozycje. Przyjrzyj się swojej drużynie. To tylko pionki, które należy odpowiednio poustawiać i nakierować, a kostka znajduje się w twojej ręce. Solowa rozgrywka jest bardzo brutalna, a zarazem samolubna. Bardzo łatwo rzucamy ciężkie słowa i potrafimy zwalić całą winę na jedną osobę. Świat tej gry jest jak show biznes. Jeżeli chcesz coś szybko osiągnąć, musisz chodzić po trupach. Czasu podczas ładowania do gry nie pozostawiaj niezagospodarowanego. To właśnie te kilka minut będzie kluczowe dla całej rozgrywki. To właśnie ta chwila pozwoli ci znaleźć swoją ofiarę. Ofiarę, która przy odrobinie pracy straci cierpliwość i wywoła dla ciebie chaos. Każdy z nas ma jakiś określony poziom kontroli nad sobą. Dlaczego jednak mielibyśmy męczyć się z człowiekiem, który jest praktycznie w nienaruszonym stanie? Przejrzyj historię gier każdego twojego wroga. Im więcej przegranych gier pod rząd ma na koncie któryś z nich, tym większe prawdopodobieństwo, że to on wybuchnie na swoich sprzymierzeńców najprędzej. Nie lekceważ też innych czynników, które mogłyby wpłynąć na równowagę psychiczną naszego przeciwnika. To, czy znajduje się aktualnie w seriach, jak wiele zabójstw oddał drużynie przeciwnej poprzedniej gry.
Rozpoczęła się gra, a ty masz już swoją ofiarę. Twój cel jest prosty. Masz po prostu uprzykrzyć życie swoim przeciwnikom. Dowolnym sposobem. W grze bardzo łatwo o chaos. Przecież każdy z nas nieraz wywołał w sojusznikach niemałą furię. Każdy z nas kiedyś sprawił, że sojusznik miał ochotę wytatuować sobie nasz nick na dłoni, aby w każdej chwili móc uciec podczas ponownego spotkania. Dlaczego by nie wywołać takiej nienawiści w drużynie przeciwnej? Nawet najstarsze statystyki potwierdzają, że flamerzy przegrywają o wiele więcej swoich gier od swoich spokojniejszych znajomych. Jest to logiczne. Flame w większości pogarsza samopoczucie osób atakowanych, a obie strony konfliktu stopniowo zaczynają skupiać się bardziej na czacie aniżeli rozgrywce. Wolą obrażać swoich sojuszników, nie zdając sobie sprawy z narastającej przewagi przeciwników. Flame to wirus. Ciągnie za sobą cały łańcuch groźnych chorób. Śmiertelnych chorób. Poziom flame'u w grze stopniowo maleje proporcjonalnie do wzrostu dywizji. Z zasady diamenty o wiele trudniej wyprowadzić z równowagi w odróżnieniu do graczy ze srebra. W zamian za to użytek funkcji ignoruj gracza wzrasta wraz z poziomem gry. Ignorowanie kogoś ma jednak swoje zalety, jak i wady. Na wyższych poziomach gry każdy szczegół ma znaczenie. Skąd jednak ktoś, kto wyciszył połowę swoich kompanów, ma wiedzieć, kiedy przeciwna Riven spaliła swojego flesza? Wiemy już, jak Flame wpływa na grę całej drużyny. Jak jednak zmusić przeciwnika do zaczęcia burzy w szeregach wroga? Musimy poznać naszych wrogów. Jeżeli nasz przeciwnik swoją poprzednią grę do Golda 5 przegrał przez feedującego mida, nasz cel jest prosty. Po prostu zacznijmy gankować przeciwnego midera, bez przerwy, kilka razy w ciągu 5 minut. Ma umrzeć tyle razy, żeby w jego drużynie rozpętała się wojna. Pamiętaj jednak, że twoje ganki muszą być udane, przynajmniej te pierwsze. Jeżeli podczas pierwszych minut rozgrywki oddasz przeciwnikowi double killa, uspokoisz swoich przeciwników. A przecież nie o to nam chodzi. Musisz być skuteczny. Nie masz potrzeby się ukrywać. Jeżeli zgankujesz kogoś 7 razy pod rząd, prawdopodobnie on i tak spodziewa się ciebie ponownie. Mimo to gra gorzej, przez sam fakt, że został właśnie obrany na twój cel i nie może zrobić nic pożytecznego. Jeśli jednak przeciwnik wpadł niedawno w lose streak i bezowocnie próbuje się z niego wydostać, a jednocześnie posiada w teamie graczy duo, koniecznie skorzystaj z tej okazji i postaraj się, aby jedna strona konfliktu zaczęła naskakiwać na drugą. Czatowe walki 2 vs 1 są bardzo interesujące i przyjemne. W końcu częściowo odłączyłeś z gry trójkę przeciwników, dodajmy do tego honorowego obrońcę, który musi poprzeć w sporze tego najbardziej pokrzywdzonego. Na końcu do kłótni dołącza się również ten ostatni, nie wytrzymujący napięcia w otoczeniu tylu krzykaczy. Report XYZ jest wtedy standardem. Jeżeli dzisiejszy odcinek się wam spodobał, strzelcie łapkę, to naprawdę motywuje. Ja się już z wami żegnam, cześć, czołem, na razie.